Słów, które tam padły.
Kochani, jeszcze Murzyn, Boże, gdzieś ty się nie mył? Chodź tutaj, bracie, on się nie mył wcale. Zobaczcie.
Osoba, która sprzyja wartościom chrześcijańskim, osoba, która mm, wychowuje się i bardzo mocno praktykuje e, wiarę katolicką, została bardzo mocno sponiewierana, moim zdaniem.
Wiem, tak. Myślę, że to bardzo niesmaczny wykup ojca Rydzyka. Powinien za to przeprosić. Ja bym się do takich, takiego dowcipkowania, bo to w tych kategoriach chciał być może miły, jakąś atmosferę luzu wprowadzić, ale to przesada. Przesada. Ja należę do czołowych w Polsce podróżników, zwiedziłem sto trzydzieści jeden państw. Bardzo dobrze również znam Afrykę, napisałem setki reportaży.
Rozumiem, że, rozumiem, że Murzyn może zostać Polakiem.
Mam wielu przyjaciół, ma, mam wielu murzynów wśród y, przyjaciół. Oczywiście, że tak. Jak najbardziej w Polsce znam, nawet w, w lokalu gastronomicznym, którego jestem właścicielem, zatrudniam murzyna.
Ale, ale pod warunkiem, że nie jest gejem, czy jak to pan inaczej?
<laughs> Pod warunkiem, tak. No, są gejowskie lokale, tam ich, ich miejsce.
No dobrze. Dziękuję bardzo za rozmowę. Leszek Bubel, Polska Partia Narodowa. No i lista stu gejów będzie dwustu.
Do, do dwustu już w przyszłym tygodniu. I tak dalej.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję.
A już